To, co w nadchodzącej generacji dla wielu może być najciekawsze, to domniemane rozdzielenie szóstki na dwa osobne sprzęty. Ten wyraźnie słabszy, o nazwie kodowej Canis, ale pozwalający na granie w formie handheldowej oraz ten mocniejszy o nazwie kodowej Orion, który choć oczywiście droższy, to umożliwiać ma tradycyjne konsolowe granie. W Orionie znaleźć mamy nowy procesor robiony przez AMD, z którym Sony ma długoletnie strategiczne partnerstwo oparty o architekturę Zen 6. W przenośnym Canis również, ale różnice sprowadzą się do liczby rdzeni oraz obsługiwanych wątków. Do tych, zwłaszcza w kontekście przenośnego PS6, o ile to PS6 w ogóle będzie, wrócę jeszcze za chwilę. Grafikę w Orionie obsłuży układ RDNA 5 z 52 lub 54 jednostkami obliczeniowymi, co powinno gwarantować zauważalne, być może nawet i trzykrotne wzrosty wydajnościowe względem piątki, zaś w Canis podobny układ dysponować ma jednostkami zaledwie 16. Pamięć RAM to z kolei w zależności od wersji, w tej stacjonarnej coś pomiędzy 20 a prawdopodobnie 30 GB, choć dawniej mówiono nawet o 40, ale z wiadomych względów wiemy, że to już niemożliwe. O tym też jeszcze za chwilę. W przypadku wersji przenośnej spodziewamy się po przeciekach czegoś odrobinę niższego. Początkowo mówiło się o 24 lub 36 GB, ale widząc, co dzieje się na rynku, na stole może być nawet i zaledwie 16 GB, czyli tyle, ile ma obecnie standardowe PS5. Doniesienia, którymi żyliśmy kilka miesięcy temu ze strony leakera, były często opatrywane komentarzem z gwiazdką na zasadzie w zależności od ceny podzespołów w roku 2027. No i tu właśnie jest pies pogrzebany, bo to, co jeszcze rok temu nie wydawało się problemem, dziś jest prawdziwą zmorą. Dynamiczny rozwój AI oraz wzrost zapotrzebowania na kolejne potężne centra danych do przetwarzania informacji obsługujących sztuczną inteligencję wywindowały ceny w kosmos. Praktycznie wszystkiego. RAM już teraz kosztuje astronomiczne pieniądze, lada chwila spodziewane są drastyczne podwyżki cen kart graficznych, a w obozie AMD mówi się już także o powolnym podnoszeniu cen procesorów. Innymi słowy, będzie drożej, a do tego już teraz wiemy, że powoli robić będzie się także i problem z podażą, bo coraz więcej producentów zamyka swoje linie lub je ogranicza, próbując skupić się na tworzeniu tych podzespołów, na których można aktualnie najwięcej zarobić.